Jak poznałeś się z Fomim? Jest to bardzo ciekawa historia, ponieważ Fomi tak naprawdę kiedyś był jednym z moich widzów, co więcej, nawet wystąpił w odcinku z widzami na serwerze D R P M C. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że Mateusz będzie nagrywał na YouTubie i że za kilka lat tak się rozwinie, że aż mnie przegoni. Jednakże w momencie, kiedy wybuchł wielki hype na Bedwarsy w Polsce, Fomi idealnie się wstrzelił i naprawdę momentalnie eksplodował, jeżeli chodzi o zasięgi. Tym samym mocno mi się przypomniał, jak generalnie zaczęliśmy razem tworzyć content. Co więcej, byliśmy nawet w ekipie Bedwarsowej, czyli w Szefach, gdzie razem z nami byli również Szymbor, Słodziak, Daktyl, Wader czy Bin Client. Bardzo mocno wtedy poznałem Fomiego od strony prywatnej, rozmawialiśmy na wiele tematów, jednakże teraz aktualnie nie mamy ze sobą jakiegoś kontaktu, bo on zaczął robić swoje, ja zacząłem robić swoje i nasze drogi po prostu się rozeszły. Natomiast dalej sobie śledzę jego poczynania, życzę mu oczywiście jak najlepiej i cieszę się mocno, jak patrzę na to, jak jeden z moich byłych widzów tak super rozwija się na YouTubie i buduje swoją karierę na lata. Jest to naprawdę coś niesamowitego i każdemu z was tego życzę. Jeżeli macie do mnie jakieś pytanie, napiszcie w komentarzu lub na moim Discordzie oraz zostawcie subika, bo lecimy po dziesięć tysięcy do końca tego roku, a mam nadzieję, że wspólnymi siłami nam się to uda. Pozdro!